Tak, synku. Obiecuję ci, że to ostatnia kroplóweczka, już się nie będziemy męczyć. Nie będziemy, mama obiecuje. Tak, co tam, światełka ci mrygają?
Zobacz, Stasiu, będziesz miał dzisiaj towarzystwo.
Zobacz.
Może byś się tak uśmiechnął, co?
Dobrze, ale weź już, puść mnie, no.
A teraz popatrz na tę małą, bezbronną istotkę. Widzisz ten plasterek na jego barku? To rura, która jest wprowadzona bezpośrednio do jego żyły głównej. Pielęgniarki dzień po dniu podają mu przez nią kroplówkę z chemią, która wyniszcza szpik. Każda komórka krwiotwórcza w jego organizmie umrze. I to go pozbawi kompletnie odporności. Jeden pyłek. Jeden mały zarazek, a Staś umrze. A wszystko po to, żebyś mógł oddać szpik. W tej chwili jesteś jedyną osobą, która może go uratować i od której jest kompletnie zależny. Dlatego jeśli coś pójdzie nie tak, jeśli się przeziębisz, rozchorujesz albo będziesz miał wypadek, Staś umrze. I to będzie twoja wina. Tylko twoja. Dociera to do ciebie? Jedna impreza, jeden kieliszek może być dla Stasia być albo nie być. Dlatego powiedz mi, czy tak ciężko wytrzymać tydzień bez picia, palenia, bzykania, imprezowania? Jeden pieprzony tydzień!